Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Jest pierwszy dzień jesieni drugiego roku. Potrzebuję sztabkę złota do, do zasilenia mojego wynalazku, tylko to pomoże Maru, więc pomożemy oczywiście Maru. Jeśli chodzi o questa dla pana Ki, to skończyliśmy go, a teraz trzeba będzie się zająć ha, częścią farmy, no bo tak jak widzicie, średnio to wygląda, jest na niej potężny bałagan, więc trzeba będzie tutaj oporządzić wszystko i o, przy okazji dostaliśmy diamenty i się tym zająć, ale zanim to, to jeszcze podskoczymy na szybko do zwierząt, bo u zwierząt będzie zdecydowanie większy problem, tutaj też trzeba będzie się tym zająć, ale to zobaczymy kiedy indziej. Dobra, niech tutaj wszystko sobie rośnie. Polajkujmy na razie zwierzaki, póki zbyt daleko nie odeszły. Choć jak widać już się panoszą, gdzie ich wcale nie potrzeba. Dobra. A wczoraj nie zebrałam trufli w sumie przed zmianą pór e, roku, więc trochę straciliśmy na tym, ale trudno. Nic się nie dzieje takiego, nie ma jakiegoś parcia, zwłaszcza że no dużo i tak tych surowców mamy. Ja mogę kliknąć tutaj, dzięki. Dałam radę. Ta kuska, gdyby stamtąd odeszła, byłoby zdecydowanie lepiej. Aha, tutaj na razie nic się nie przerabia, więc w sumie do sprzedania mamy tylko to, co tutaj leży. A, przy okazji dzisiaj będziemy mogli odłożyć te sery. Cztery sztuki sobie zostawię, to jest do sprzedania i to jest do sprzedania. A to do przerobienia, ale na razie nie mam jak. Póki nie pozyskamy małego mleka, to nie będę się tym nawet zajmować. Tutaj Robin oczywiście działa. Jeśli chodzi o szklarnię, to tutaj do zebrania są tylko owocki. Pójdziemy sobie może w tą stronę tym razem. Dobra. Mamy wszystko w takim razie. Tutaj jeszcze trzeba wyczyścić, ale czy tutaj coś będę siać, to się zobaczy. Może będziemy siać, jeśli oczywiście w tej porze roku jest jeszcze to do posiania, to posiejemy sobie właśnie więcej zboża, żeby na przykład właśnie na takie sytuacje, jak pan Kij będzie nas prosił o właśnie jakieś surowce, to żeby mieć to zboże. Zobaczymy, czy to będzie potrzebne, czy może jednak nie. A to się jeszcze okaże.
Dobra, na razie tak zróbmy. Żeby to wszystko na razie tutaj jakoś uporządkować. Przede wszystkim. Tutaj to zboże można by było ściąć przed zimą, bo nasze silosy trochę świecą pustkami, a tutaj jak widzicie całe duże pola tak naprawdę tego zboża są wyrośnięte. O, już chyba mamy pełne silosy, więc na tym byśmy zakończyli. Ja jeszcze napiję się espresso, bo ewidentnie to przyspieszy nam tutaj działanie, zwłaszcza że jeszcze tutaj chciałam trochę oczyścić tą naszą farmę, bo trochę tutaj zanieczyszczenie się zrobiło. Dobra, to chyba w sumie tyle. Tutaj trzeba oczywiście popracować jeszcze nad mm, zaoraniem wszystkiego, bo tak jak widzicie, większość się tutaj już usunęła przez to, że oczywiście była zmiana, pora ro- zmiana pory roku, tak, to chciałam powiedzieć, ale się po prostu pogubiłam. Dzisiaj nie mam zbyt dużo czasu na nagranie tego odcinka, więc mam nadzieję, że też pójdzie nam to całkiem sprawnie. No ale zobaczymy, jak, jak będę po prostu musiała kończyć, to zakończymy sobie wcześniej odcinek, a jak dogramy, to też będzie super w sumie. No przekonamy się dosłownie zaraz. Myślę, że dwadzieścia minut to maks, jakie po prostu mam, żeby, żeby poświęcić na ten odcinek. No ale zobaczymy. To, to jeszcze wszystko jest do wypracowania. To zależy, jak szybko uporamy się właśnie tutaj z ogarnięciem naszych a, różnych rzeczy, w sensie no te zasiania, podlania, jeszcze nawozy i tak dalej. To wszystko przecież trzeba zrobić, a, a to wszystko też zabiera czas po prostu. No ale myślę, że wszystko będzie ok. Potrzebujemy pojechać na pewno na pustynię, potrzebujemy pójść do Piera. No i chciałabym iść na Ginger Island, ale myślę, że dzisiaj to nie będzie dobry wybór akurat. No ale to jeszcze, jeszcze się przekonamy. Te kukurydze, tak jak widzicie, tutaj zostawię i to będą jedyne kukurydze na moich polach. Jeśli chodzi o kwiatki, to zaraz sobie je posiejemy. Dobra, ale wszystko mam zaorane. Nie mam konewki, więc i tak potrzebuję iść na Ginger Island, bo ona dokładnie tam jest. A i powiem wam, że bardzo niefortunnie się złożyło, że będę musiała iść jednak na to Ginger Island. Wbrew wszystkiemu liczyłam, że nie będę musiała, ale no to wygląda, że będę potrzebowała, no bo nie mam konewki przecież. Któż by się spodziewał, że będzie nam potrzebna konewka?
Wcale nie było to do przewidzenia. No trudno się mówi. Dobra, te dzikie miody mam do odłożenia, niech one się tutaj przerabiają. Przy okazji może coś sprzedamy, mamy na pewno to do sprzedania. Kawę, tak jak powiedziałam, na razie też nie będę przerabiać, bo póki co będziemy mogli ją zachowywać w razie właśnie potrzeby dla zadania dla pana Ki. Więc cóż, na razie to idę chyba do Piera, bo myślę, że on najszybciej się zamyka. Na pustynię też sobie pójdziemy. No i na Ginger Island, wiadomo. Ale dobra, ja biorę konia w takim razie. Co my tutaj mamy? A, szczęście na dzisiaj przewidziane, okej. Czy będzie mi jakoś potrzebne? Raczej nie. Ale to się zobaczy. Mamy na pewno pole pięć na pięć, które trzeba będzie wykorzystać. Mamy na pewno dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem pól. No i jeszcze będę miała czterdzieści razy dwa, czyli osiemdziesiąt, w sumie siedemdziesiąt dziewięć na dynię. Tylko nie wiem... Raz, dwa, trzy, cztery. Tylko nie wiem... No dobra, zobaczymy zresztą sami. Tego nie będę, tego nie będę, tego nie będę. Tego bym kupiła dwadzieścia cztery. Tak. Mamy karczochy, których kupiłabym... Może właśnie posadzę je po bokach, czyli dwadzieścia osiem i dwadzieścia siedem. dwadzieścia osiem i dwadzieścia siedem. Czyli pięćdziesiąt pięć. Tego potrzebuję piętnaście. E, jeśli chodzi o amarantus, tego nie będę kupować. To jeszcze kupię sobie dodatkowe zboże, bo ono bardzo szybko się hoduje. No i właśnie tą żurawinę. Ja może żurawinę posieję tam, gdzie mieliśmy nasze... Mm, jak one się nazywały? Borówki, czyli tam koło zwierząt. I wezmę ich na trzy sprinklery. Może zobaczymy, jak to wyjdzie, a trzy sprinklery to jest... Ale bez... Czekajcie, bez dziesięciu pól, czyli trzy sprinklery to jest sześćdziesiąt... siedemdziesiąt dwa, bez dziesięciu, czyli sześćdziesiąt dwa. Tak by mniej więcej wychodziło z moich obliczeń, ale czy one są dobre, to się przekonamy, jak dopiero to zasiejemy w sumie. A przekonamy się tak później i lecę w takim razie na Ginger Island? Nie, na pustynię. Bo na Ginger Island mogę w każdej chwili, a na pustynię tylko do siedemnastej. W sensie oprócz oczywiście em, transportu jeszcze takiego za pomocą totemów, bo wtedy to też teoretycznie mogę kiedy chcę. Tylko no nie o to chodzi, co nie? Jakby bardziej mi zależy na takim e, podróżowaniu bez utraty totemów.
Więc pójdę odłożyć tylko ser i bomby. I lecimy do Sandy. Przy okazji może dam jej prezent, bo chyba właśnie dawno jej nie dawałam, a tutaj mamy przy okazji kwiatka, więc czemu by nie skorzystać i jej tego nie wręczyć po prostu. A na Ginger Island może zejdziemy do pana Key, bo dzisiaj jest poniedziałek i weźmiemy sobie też od niego zadanko. Dobra, z Sandy mam maksa. A jeśli chodzi o jesień, no to mamy buraki. I ja bym chciała w sumie dwadzieścia cztery buraki, ale dwukrotnie, czyli czterdzieści osiem. Myślę, że tak. Jeśli będę chciała gdzieś je zasadzić, w sensie tą dwukrotną ilość, to po prostu to zrobię, ale tak przewiduję, że raczej jeden sprinkler będzie mi na to potrzebny. Zobaczymy. Tak na razie na oko kupuję te rzeczy, a y, jeśli rzeczywiście się gdzieś pomylę, no to albo będziemy sprzedawać, albo najwyżej e, przerabiać, żeby mieć te nasiona. No i dobra, teraz lecimy na Ginger Island. Przy okazji zabierzemy sobie zadanie z tablicy tutaj. A przy okazji na Ginger Island chyba powinny wyrosnąć ananasy już też. Nie ma nic piękniejszego niż łowienie tropikalnych ryb. Chcę poeksperymentować z gotowaniem w klimacie tropikalnym, ale ciężko mi coś znaleźć. Jeśli ktoś mógłby sprzedać sto ananasów, byłabym wdzięczna. dwadzieścia osiem dni na sto ananasów? Hmm, będziemy się tym zajmować. Może nie dzisiaj konkretnie. Zobaczymy, jak tam nasze ananasy, bo to też będzie dzisiaj, e, zresztą tak jak powiedziałam, będą prawdopodobnie dostępne te ananasy, ale raczej e, dzisiaj nie będę ich tam... Znaczy, w sumie zebrać to możemy ich zebrać. O, tutaj mamy ptaka, bo one nadal się pojawiają, te ptaki. Pomimo tego, że ukończone zostało tam to zadanie, to one i tak będą się pojawiać. Dobra, i tak jak widzicie, o, przy okazji mam kosę, więc mogę sobie zebrać tutaj wszystko. Kolokazje nie, ale ananasy już też wyrosły. siedem dni do kolejnych. Tylko że ja nie sprzedam wszystkich ananasów, ze względu na to, że będę je potrzebowała. Ja tutaj przyszłam tak naprawdę tylko po konewkę. Po konewkę i może te nawozy stąd na razie zabiorę, ale zobaczymy, jak to będzie w dalszej części. A czy coś jeszcze potrzebuję stąd? Bo to jest główne pytanie.
Nie wiem, nie widzę. Ciężko stwierdzić. Aha, pana Ki chciałam jeszcze. Dobra, to lecimy szybko do pana Ki, bo mamy już piętnastą, a jeszcze posianie i podlanie i nawożenie nam zostało. To raczej, no krótko potrwa, ale wiadomo, lepiej, lepiej wcześniej niż później. Znajdź po sto czerwonych, pomarańczowych, żółtych, zielonych, niebieskich i fioletowych przedmiotów, umieść je w swoim pudełku kolekcjonerskim, albo członkowie rodziny legendarnej ryby powrócili do Doliny Stardew. Masz trzy dni, aby złapać pannę żabnicę, rybę lodowiec, junior syna karmazynowej ryby, radioaktywnego karpia i legendę dwa. Myślę jednak, że kolory to będzie dużo lepsza alternatywa, ale chciałam jeszcze coś kupić, bo mamy zagubiony spis towarów Piera albo mamy klucz do miasta. I teraz tak, dwóch tych nie kupię, bo tutaj kosztuje to pięćdziesiąt, ale raczej e, na razie kupię zagubiony spis towarów Piera? Tak, tak zróbmy. Kupię ten zagubiony spis i damy mu go, tylko nie teraz, co nie? <laughs> Nie dzisiaj, bo dzisiaj ewidentnie goni nas czas, ale jak zrobimy to nasze zadanie z tymi kolorami, to e, wtedy, to wtedy, to wtedy mm, będziemy mieli wystarczająco na zakupienie też tego klucza. Dobra, lecę od razu tutaj, bo potrzebuję szybko przetransportować się tu. A zabieramy to przede wszystkim. Tutaj, oj, tutaj źle zrobiłam akurat, bo dużo rzeczy mi się poddawało, ale to jest chyba właśnie jesienne. To potrzebuję i potrzebuję na pewno te dwa. Ech, powiem wam, że ciężka teraz będzie sytuacja, bo <laughs> trzeba to ewidentnie dobrze przemyśleć. I teraz tak, tu przede wszystkim mamy to. I to tutaj zostaje. Dobra. I to też będzie tutaj. Z tej strony. Dobra, super. Mamy również dynię, więc dynię posadzimy w tych miejscach, bo po środku będą brokuły. Tak, dobra. Nie pomyliłam się. Trzeba to <laughs> skontrolować, czyli tyle mamy do wyrzucenia. Po środku brokuły. Dobra. I ja sobie to już wyrzucę, żeby tego nadmiaru nie mieć przy sobie, bo to będzie ciężkie to kontrolować. Dobra, teraz winogronka.
Okej, mamy. Mm, zboże, to, to i coś jeszcze nam zostało? Nie, to chyba tyle. Jeśli chodzi o Speed Grow, nie będę go... Aha, to jest w ogóle to gorsze Speed Grow. Więc może w sumie... Mm, nie, nie mam potrzeby w jesień używania akurat Speed Grow, więc Speed Grow zostawię. E, raczej jeśli już to jakościowe będę chciała używać. Niech to całe pole będzie po prostu w lepszej jakości nawozie. I teraz tak, tutaj jeszcze mi zostało jedno pole, czyli weźmiemy sobie, to przy okazji jeszcze sprzedam, bo to nie jest mi potrzebne. A tutaj e, weźmiemy jeszcze zboże. A, i chciałam jeszcze... Oj, e, wiem co chciałam jeszcze. Czekajcie. I już nie wiem co chciałam jeszcze. Kwiatki. Kwiatki. To chciałam jeszcze. Do uzupełnienia mojego całego pola brakuje mi tych kwiatków. No i teraz ewidentnie można tutaj już podlać wszystko. Więc niech tak będzie. Nie tak, tylko tak. Dobra, podlewamy. A nawozem zajmiemy się zaraz. W pierwszej kolejności jednak wypadałoby to podlać, żeby choć trochę mieć czystą głowę odnośnie tego. Już jest ciemno, a mamy dopiero dziewiętnastą godzinę, e, więc trochę, trochę tutaj jednak tego czasu schodzi. No i energia przy okazji mi schodzi, czyli jednak nie miałam jej na niczym zablokowane, czyli jednak e, ten, ta umiejętność od kilofa powoduje tego, że nie tracę energii. To bardzo dobry upgrade kilofa ogólnie. Dobra, czyli tutaj mamy wszystko zaliczone. Ja raczej e, tylko te wszystkie rzeczy będę chciała w nawozie. Reszty nie potrzebuję. Więc niech tak będzie. Niech tylko dynie i karczochy, no i w sumie przy okazji brokuły, bo one tam gdzieś po środku rosną, będą nawiezione. Dobra, to wszystko. A, i jeszcze... Jeszcze w sumie te buraki i to też bym nawiozła. To jest do sprzedania. Potrzebowałabym się też zająć tymi ananasami i tak dalej, ale potrzebuję przede wszystkim też wody. Dobra, więc weźmy tą wodę. Jeśli chodzi o kwiatki, to kwiatki posadzę tutaj.
Dobra, tutaj posadzimy właśnie... Oj, tutaj chyba wyleciałam poza. Dobra, zobaczymy. Chyba trochę przegięłam. Chyba dotąd miałam. Dotąd? E, zostało mi sześć. To znaczy, że ewidentnie coś źle policzyłam, ale już nie dokupię tego. Więc zróbmy tak. Zniszczę te cztery, bo tutaj jest całe pole, a resztę to będzie buraki. A, no i ten płot. W sumie może by nam się udało dzisiaj ten płot ogarnąć. Zobaczymy zaraz, jak to czasowo będzie. Bo jeszcze chcę tylko szybko nawieść te pola. Zwłaszcza jeśli chodzi o żurawinę i o buraki, bo reszta to, to niepotrzebne akurat. W sensie reszta, no kwiatki, kwiatki niepotrzebne. Więc tutaj tylko lecę. Mamy dwudziestą drugą, powinno się udać. A jak czas y, taki mój, prywatny, też widzę, że jest ok. Tutaj na razie te sprinklery zostawię, choć nic nie będę na nich sadzić, bo nic nie potrzebuję po prostu. To do sprzedania, to do schowania. I teraz tak, dobra, jeszcze to ogarnijmy to zboże i te owoce, które mam w ekwipunku. Tu zboże, tu rzeczki, czyli to do przerobienia, to jest do sprzedania, to jest do schowania, to jest do sprzedania, to jest do schowania, to do gotowania przede wszystkim trzeba będzie to użyć. Dobra. Mamy trochę rzeczy tutaj. Te ananasy. Większość do sprzedania, ale zachowam sobie może te sześć na właśnie gotowanie, bo to gotowanie też trzeba będzie zrobić i zaraz zrobimy zresztą płot też. Czyli to pójdzie do sprzedania również. Czy ja tutaj mam płot? Mam siedemnaście płotka. Wezmę sobie również dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kamienia. To sobie schowam, bo nie potrzebuję. To również schowamy, bo nie potrzebuję. I... no i tyle. I chodźmy, bo to tyle potrzebuję na kamienny płot. Tak. Więc pójdziemy zobaczyć, jak możemy otoczyć tutaj nasze zwierzęta, bo ewidentnie trochę nam wychodzą <laughs> poza granice naszej tutaj wioski zwierzęcej.
A tu sobie szybko przejdę tylko. Tutaj raczej nie wyjdą zwierzaki. Tutaj trzeba im ogrodzić. Jeszcze. Dobra. No i tutaj na dole, tutaj na dole myślałam, żeby zrobić im trochę więcej miejsca ewidentnie, bo tutaj mają sporo trawnika, więc bieganie tutaj będzie dla nich lepszą alternatywą. I zobaczmy, może dotąd bym im zrobiła, żeby też nie przesadzać. Ile tutaj płotków jeszcze potrzebuję? Może z cztery. I tutaj? Chyba tak, chyba wszystko połączone. Mogę zebrać oczywiście trufle, oddać je tutaj. Wszystkie zwierzątka już śpią. Jeszcze młodego mleka nie mamy. I teraz tak, do domu, czyli tepnę się tym. Odłożę sobie i pójdę zobaczyć, jakie przepisy mamy z ananasem, których jeszcze nie robiliśmy. Bo to jest chyba e, najważniejsza rzecz. Tutaj mam na pewno jeden. Tutaj mango, tu banan. To mamy, to mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Tutaj jeszcze chyba jakiegoś nie było. Ale ciężko stwierdzić. Aha, te sardynki w ogóle. Aha, no i karczochy. Tak, bo tutaj na pewno nie było przepisów z sardynkami i na pewno z karczochami. To, to są e, jedyne już chyba przepisy, jakie mi zostały, no plus ten banan i mango, które tutaj mamy, bo reszta już też jest zrobiona. Więc to w sumie chyba wygląda, że tyle, jeśli chodzi o nasze przepisy. Naprawdę niewiele zostało mi do tutaj do sprzedaży tak naprawdę tych rzeczy i do um, ugotowania, tak, bo tutaj możemy zobaczyć, czego konkretnie nie mamy, ale na to są potrzebne karczochy, tutaj sardynki, tu banan i mango. No to tak, to w sumie te wszystkie przepisy, które już widzieliśmy. Więc ja sobie sprzedam jeszcze te ananasy, które mam w ekwipunku i lecimy spanko. Ja przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. A dzisiejsze zarobki to czterdzieści tysięcy złota i sto pięćdziesiąt, znaczy czterdzieści tysięcy i sto pięćdziesiąt złota. Tak to właśnie wygląda, więc ja dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!